Lubisz grać w gry? W każdej grze znajdziesz zadania, za które zdobywasz punkty. Zbierz punkty i w dowolnej chwili wymień je na doładowania do gier. PaySafeCard, PayPal, skiny do C S G O, klucze do gier i wiele innych. Zarejestruj się już dziś i pobierz sto punktów na start. Kod promocyjny to gry na plus. Gry na plus kropka p l.
Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku. Dzisiaj jest ze mną dziewięciu widzów i zagramy sobie Duck Hunta. Siemano chłopaki.
Siema.
Witam.
Powa- powalczę o skina, który właśnie wyświetla wam się na ekranie. No i co? I zaczynamy chyba, tak? Lecimy. Zaczniemy sobie od Digielka na sam start. Ja was kasuję tylko z Digla, jak coś.
No i czemu ja zawsze jako pierwszy?
Macie auto bunny hopa, to macie fajnie. A najgorsze jest to, że wy macie dużo smoków. Wygra osoba, która zdobędzie najwięcej punktów, jakby co.
O kurwa.
Dobra, ci z przodu mają low. O, ale biało. Będzie za trudne z Digla. Ała. Nie, dobra, to jest G G. Nie, dobra, to sensu nie ma z Digla, serio. Nie, za dużo tych fleszy, ja cały, całą grę mam biało.
Zostaw.
Ajajaj.
Serio, całą grę mam biało. No i Monster zdobywa pierwszy punkt. Dobra, jak tak szybko to będzie szło, to gramy ten. Nie miałem jak ci zabić? Jak nie miałeś jak mnie zabić?
No, kurde mali, no weź się ode mnie odczep.
Kurde.
Ej, znowu jest przenikanie wyłączone.
No czy ty musisz zawsze mnie walić?
No to trudno.
O kurwa. O kurwa, kto tam słyszał?
No nie. I zaczyna się znowu cała runda biało.
Korci, to twoja runda jest.
Ja pierdolę.
Nie wiem, nie da się serio, jak jest tylu was. Zrobimy, ogra- Zrobimy ograniczenie smoków i flash, o to sensu.
Korci, wierzę w ciebie.
Jeszcze ja pod koniec wygra się wyjebałem.
Bierz A W P, nie, nie, nie idź, Korci. Korci, bez A W P poszedłeś, pacanie.
Dobra, Steve spadł. Ale serio wy spamicie najdami? No dobra, Adi Cox. Jak coś, to ograniczenie fleszy macie, bo serio, to nie ma sensu teraz.
Kurwa. Za głową się nie da.
No nie da się z wami w ogóle.
No, Steve się poddał.
Nie, no co ty robisz?
No, kurde mać. Damian jako bonus, ja później strzelam, tak?
No, może zrobimy tak właśnie. Dobra, ale co nie macie? Co? Wow.
Te flesze są do dupy.
No i niestety, dobra, jest runda dla mnie. To Adiko... Dobra, ja gram za W P i może wam się uda. Adikox i Monster mają po punkcie. Sobie wyobrażam sobie, to było, jakby się dało na dwudziestu widzów zagrać tę mapę akurat.
O, blokują frajerzy.
<laughs> No widzisz, takich masz kumpli.
<laughs> To jest rywalizacja, a nie kumple, Damian.
Hm.
To dalej.
Zaczęło się za...
Kurde, ja mam pełno biało. Czemu ja tak biało?
A, szybko A W P. Nie, dwie osoby zostały w nogi. Nie. Maciuś, niestety.
Kurna.
Monster, niestety.
G Z.
Nie, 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 do góry ktoś do czerwonym.
Kurwa.
Dobra, ostatni chyba na czerwonym będzie, chyba że się kryje na żółtym jeszcze.
<laughs> Jeszcze raz?
Tak, gramy, gramy.
Zagrajmy po prostu, żeby ktoś miał dwa winy.
No gramy po prostu, żebyście zdobyli punkt, no bo tak to na razie Korchi i Adikox mają po punkcie. Ja będę grał za W P, bo to jest...
Jaki kort?
A nie, sorry, Monster, bo Korchi był raz y, z przodu prawie.
Nie, bo zaraz wyjdę.
Może wam się uda.
Nie bloku.
Nie, na początku, na początku używaliście tyle tych smoków i fleszy, a teraz nic nie używacie prawie.
Lecisz, Pablo, pierwszy. Znaczy, to był jakiś... No kurwa, Pablo.
Na, po, na początku to miałem aż biały ekran. Dobra, nic nie mówiłem.
Nic nie widzę.
Te flesze ma.
Kurde, ja mam biało. O, ktoś o, jest! Mój rywal przegrał.
Ja pierdolę.
Kurde, uspokój się z tymi fleszami.
Nie, co ja zrobiłem teraz?
Ja pierdolę.
Nie, nie, no pod koniec!
<laughs> Nogi, o nie, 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 dobra, kto zdobędzie punkt teraz?
Przez to, że miałem białe.
Nie, no i teraz zaspałem mnie. Maciuś.
Nie!
Dobra, Maciuś zdobywa trzeci punkt, lecimy dalej.
Maciuś, robimy po połowie?
Oj, nie wiem, nie wiem.
O, ale ja za wupy.
Robimy po połowie. Damian wygraliśmy.
Za wupy nic nie umiem trafić.
Kurwa, kto to blokuje?
Kurde.
Dobrze mu tak.
Nie chciałeś deala, to dostałeś karmę. Ha.
<laughs> W sumie.
Ojejku.
No zablokował mnie śmiech.
Ej, do trzech gramy, nie?
Nie no, dzięki za flesza.
No tak, jakoś tak.
Ja chcę sobie zobaczyć, który frajer mnie zablokował.
Ja.
No to frajerze.
<laughs>
Za flesza.
Przecież się nie da.
Za wupy no macie trudno.
Ale o, spoko. <laughs> Dostał nogi.
Wiem, wiem, widziałem. Gdzie jest Korsi? Albo to był Korsi? Nie wiem.
No właśnie, on dostał nóżki.
Gdzie jest Adikox?
A po co ci korci? Ej, tylko zabij Adi Coxa i będzie git. Damian tylko traf, co nie?
Nie.
Bardzo dobrze.
Niestety Adikox i teraz dawaj Korsi, no pokaż. No niestety, dobra.
No unlucky korci.
Nadal macie po jednym punkcie. Oj. Oj.
No nie, no i w nogi dostał.
<laughs> A że akurat ty znowu?
Prawie znowu dostał.
Wygra wygrał ktoś?
Kurde.
Bo mnie nie było.
Nie. Dwa piętra i kurde, no nikt jeszcze nie zdechł.
Ała.
Kurde. No,
No i znowu biało ma. No i te flesze bardziej nas denerwują niż ciebie.
no plus jeden.
Wierzę w ciebie!
Proszę Adi Coxa zabić Maciej.
Kurwa, no oni tam w czwórkę kampią nowy.
Bardzo dobry, jeszcze Maciej, jeszcze Maciej.
A flesza.
Proszę trafić.
Proste, że na flashu. Ała.
E, do góry.
Przecież widzę.
No traf.
Kurna.
Bardzo dobrze.
Nie, trafiłem. Trafiłem ci się tylko skąd on teraz wyjdzie.
Dobra, damy chyba dziedzic.
Gdzieś, gdzieś jest nade mną, gdzieś nade mną. Pablo. Pablo zdobywa punkt i chyba macie... Cztery osoby mam po punkcie jednym. Dobra, lecimy dalej.
Jak to, żeby smoka wziąć, proszę nacisnąć E, a nie walić kosą.
O, ale dwie osoby po noc zostały. Pablo niestety.
No dobrze, konkurencja, jeden wyjaśniony.
Miliard fleszy teraz pewnie. Oj, Kopycho. Maciuś.
No nie, nie wytrzymam.
Monster. Nie, te flesze was oślepiają zamiast mnie, nie wiem, o co chodzi.
No, co ty nie powiesz?
O kurwa.
<laughs> Się blok...
Blokuj!
Proszę wyjaśnić Adikoxa.
<laughs> Tak kucaka chciałem spróbować.
Nie, K S Z. Nie, przez ścianę.
Wierzę.
Nie jest do wygrania.
Jest do wygrania, no cztery osoby, jest cztery cztery, tak?
No a weź przestań.
Czemu ich zabijasz bez powodu?
Albo mogę. Co? Czemu ja kupiłem? No bo akurat strzelam w byle kogo i ty się natrafiasz na celownik, to cała fraza.
Czy każdy już flesza wziął? Już nie ma flash?
Wierzę w Lamianekk.
<laughs> Kogucik co tutaj na bichopie kasuje wszystko.
No.
Niestety, no nadal, nadal czekamy na zwycięzcę.
Ja już nie czekam.
Jeden.
Dobra, konkurencja. No i dobra.
Dwa. Oj, w nogi.
Jeszcze dwóch z konkurencji proszę wyjaśnić.
Oj, ale mis.
Gdzie jest Maciuś w ogóle? Maciuś żyje? O, Maciuś żyje!
E... Trafiłem? Nie.
Lamian, w Maciusia niewinny.
O kurde, ciężka runda teraz.
Nie no, korć.
Pałkujcie.
Nie wierzę.
No, kogucik.
Kurna.
Bardzo dobrze, teraz jeszcze Pablo ci został.
Właśnie Pablo tutaj Dangerous. Oj, kopycho, no niestety. Kurde, nie. Teraz.
Kurwa, te flesze.
Tego drugiego.
Pablo, co jest, że za flesze, że mnie oślepiają?
No właśnie wy sobie sami utrudniacie grę, bo się sami fleszami kasujecie.
Zablokował mnie!
<laughs>
Komuś na głowę wskoczył.
Wiem, właśnie ja cię chciałem zabić, bo widziałem, że ktoś zablokował.
No i...
Nie, trzeba wybieg- wybiegacie pojedynczo. Jak wybiegacie razem wszyscy z fleszami i smokami, to wtedy macie prościej.
Jeszcze dwóch. Proszę zabić. Dikoksa i Pablo.
Ale tam blok poszedł, ale blok tam poszedł.
O, jeszcze jeden.
Hm. No nie.
Proszę go trafić.
No chciałbym go trafić, ale... Ale biało.
Dobra.
Nie wierzę, no.
Nie jego. Tego warto.
No kałe, kałe, kałe i czy on zdąży? No nie zdąży.
No niestety.
<laughs> Sięg ten ostatni.
Knor prawie przecież zginąłem, bo się zablokowałem.
Dziękujcie.
Szczerze, jakbyście...
Co to?
Jakby wam się... Jakbyście umieli używać tych smoków i flash, to byście mieli prościej.
Co to takie za jakieś, nie wiem, strzały przez smoka.
Ja nic nie widzę, ten pa... Co tak fleszuje? A to Pablo. O, dzięki.
Kurde, Pablo.
Pablo sam siebie zafleszował teraz.
Nie wiem, Pablo jest dybana.
No. Kurde mać.
Tą fleszy tylko nam przeszkadza.
Proszę Maci się wyjaśnić.
Niestety kopycho.
Flashback.
Perfekcyjnie.
To został ko... Kogucik. No daj kogucik. No, czekam, czekam aż wyjdziesz, no scope'a próbuję.
Nie no, zarób go normalnie. Proszę go zabić.
<laughs> O ty, mam nadzieję, że nikt w życiu nie użyje flesza. Kurde, myślałem, że trafię.
Proszę go zabić.
Da, a.
Spokojnie. Nie wiem, jakbyście pomyśleli, wszyscy razem byście biegnęli, to jaka jest szansa, że kogoś trafię? Kto tam idzie na prawo? Kto tam idzie na prawo?
No, duża.
A to Maciuś tu.
On bardzo dobrze.
Pablo, idziesz pierwszy na odstrzał.
Kurde, dobra, jednego zabiłem, a jesteście na zielonym.
No dawajcie do mnie.
Ktoś dostał, ale nie kto ma biało.
Problemy naj...
Dobra, wydaje mi się, że trzeba będzie wziąć skauta zaraz chyba, żeby wam ułatwić gierkę. O kurde, dobra, tylu na, na żółty dostaliście się, to lipa. Kałem.
No nie wiem, bo takie flesze rzucają te downy.
No nie no! Ty się od tych flash odwracasz?
Ty, bo na czerwonym ktoś już chyba jest, czy nie?
No jest.
Poszedł i koksa zabić.
Ty, ale lipa teraz, bo wszyscy tam są na czerwonym. Nogi, nie. Dobra, Korsi.
Nie no, nie tego. Tego drugiego.
O.
Nie może wygrać ten gość, co leży wina.
Dawaj, ko- Adi.
Nie! Nie trafiłem.
Damian, ty udaj. Nie no. Jak go nie zabijesz, że jesteś powiem.
On ginie.
Nie wiem, gdzie on może wyjść. Nie wiem totalnie, gdzie Adikox może wyjść, to jest problem.
Nie traf tej A W P, nie trafisz tej A W P.
To może pomożemy.
Nie traf! Nie!
Nie trafi.
Dobrze, że ma problemy Najmana z tej A W P.
<laughs>
Nie, widziałem go!
No i, no i dobra.
A.
Dobra, odcinek jest dosyć długi. Adikox y, drugi raz mnie zabił, więc oznacza to, że Adikox wygrywa sobie skina. Adikox szef totalny. Y, ja wam widzowie...
Dawajcie jeszcze tak for fun.
To zaraz, zaraz. Ja wam widzowie dziękuję za oglądanie.
Teraz ja się.
No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Siema!